Kasy w Asdzie. Jak to wygląda? Zazwyczaj są samoobsługowe. Jak one działają, jak one funkcjonują? To w Polsce też jest już standardem, ale zanim dotarło do Polski, no to było w Stanach Zjednoczonych, później było w Wielkiej Brytanii czy w Irlandii. A tu musimy w start wcisnąć. Ok, zeskanowany pierwszy produkt, 53 pensy. Zeskanowany drugi produkt, pancakes. To coś widzę, że ten skaner pozostawia sporo do życzenia. O, złapał. Następny produkt, potato cakes, czyli generalnie ziemniaczki. Ziemniaczane placki pewnego rodzaju. Dlaczego je kupiłem? Dlatego, bo mogę zjeść tego chickena, tego kurczaka mogę zjeść bez problemu. To za 10 pensów, czyli Melton <laughs> Mowbray Pork Pies, czyli w panierce, jakaś świnka w panierce, tak? Nie wiem, co to jest, ale jak widzicie, nie mogę tego zeskanować. Ok, udało się. Ile mamy łącznie? Mamy łącznie 73, 83 pensy powinny być, tak? Tyle, tyle jest. I teraz dokonamy płatności, czyli wyjmę kartę. No karty wam nie będę pokazywał, ale to się płaci w ten sposób. Pay. Ja wiem, że wyda się to śmieszne, ale dla niektórych Polaków, którzy nie realizowali no bags, czyli nie mamy żadnej dodatkowej torby, dla niektórych Polaków to jest zagadka. Contactless to już znacie. I po prostu przykładam kartę. Nie będę pokazywał karty, przykładam ją. Card reading OK, authorized czy approved powinno być tutaj. Yes, approved. Bierzemy rachunek. Banku też nie będę reklamował, w którym mam konto, bo moja. No nie będę reklamował. Ok. Podsumowanie finansowe, żeby było jasne. Wszystko jest widoczne, wszystko jest super. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że sprawił Wam sporo frajdy i sporo radości. I tak jak mówiłem wcześniej, na promocjach tutaj żywię się nie tylko